W związku z tym, że niedawno zostało wyremontowane boisko na Kozłówce, postanowiliśmy w Dniu Edukacji Narodowej, czyli w większości szkół dniu wolnym od zajęć lekcyjnych, spędzić troszkę czasu z młodzieżą z Kozłówki. No i jak widać za moimi plecami trochę atrakcji, animacji, z nagrodami oczywiście, z popcornem, przy muzyce. Spędzamy miło te piątkowe popołudnie. Boisko, każde osiedlowe boisko, nawet te najmniejsze, jest bardzo ważne w budowaniu takiej chociażby lokalnej społeczności, integracji, ale dla dzieci, dla młodzieży jest niezwykle istotne, oczywiście wiadomo z wielu względów prozdrowotnych, prospołecznych. Młodzież ma gdzie spędzić czas bardzo aktywnie, pożytecznie, odciąga chociażby od tych pokus dzisiejszych czasów, czyli telefonu, komputera, ale też i tak jak wspomniałem, integruje i buduje ten nawyk do uprawiania sportu, co głęboko wierzę, że w przyszłości będzie procentowało.